Adaś, dawno się już nie było na naszym nagraniu, ale jak widać, Kraków już na samym starcie nam sprzyja.
Witam serdecznie. Witam ponownie. A dlaczego tak mówisz?
No, mówię tutaj o ocenach chłopaków, którzy bardzo miło nas przywitali.
Tak, pytaliśmy chłopaków, którzy podają piłki, za kim są i powiedzieli, że za Ślepskiem, bo mamy daleko na każdy mecz i że jak przyjeżdżamy z tak daleka, to powinniśmy wygrywać.
Trenowaliśmy naprawdę bardzo dobrze, wyglądacie bardzo dobrze. Myślę, że ten mecz się rozegra bardziej w głowie, w naszym mentalu, zwłaszcza gdyby był jakiś nacisk z ich strony. I chciałbym, żeby nasza energia i radość z każdej dobrej naszej sytuacji, nawet po nieudanej jednej czy dwóch, to nie jest dla nas koniec świata. To jest tylko wycinek z naszego życia, to jest kilka sekund i za kilka kolejnych wracamy do tego, co możemy robić i co robimy bardzo dobrze. Dlatego potrzebujemy dużo energii, potrzebujemy radości z każdej jednej akcji. Byśmy byli wszyscy razem, bo ten mecz tak będzie wyglądał i to jest dla nas ważne. Bo tak jak powiedziałem, wygrywać, wy wyglądacie świetnie, trenowaliście cały tydzień naprawdę bardzo dobrze. Mamy wszystko w swoich rękach, dlatego zagrajmy o pierwsze wyjazdowe zwycięstwo.
Dawaj, dawaj,
Tak jakby jutro miało nie być!
Jedziemy!
Zwycięzców się nie sądzi, najważniejsze 3 punkty.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.